Zwłaszcza, że na przykład myślę, że Patrycja, cesarzowa internetu, myślę, że ona by poleciała.
Tak, poleciałaby, wiesz gdzie? Za furtkę swojego domu i nie poszłaby dalej. Bo z nią trzeba chodzić za rączkę. Albo ją prowadzić. No. Ona nigdzie nie pojedzie sama. Chyba że do marketu, kilka metrów od domu.
Dziękuję, Laki. Ale czemu? Weź.
No wiesz co? To mogłeś właśnie, byłam w Warszawie już ostatnio, to co? Nie spotkaliśmy się nawet. Nie pisałeś do mnie w ogóle nic, a mogli się spotkać.
No dobra, ale ty nie mówiłaś mi nic, że ty jesteś w tej Warszawie.
A gdybym ci powiedziała, że jestem, to spotkałbyś się ze mną, czy nie?
W-Grapik, dziękuję ci pięknie. No tak, no ale słuchaj, jak mam się z tobą spotkać, jeżeli ty przyjeżdżasz i nic nie mówisz? Ale poczekaj, bo powiedz mi z tą Patrycją. Bo Patrycja mi mówiła na przykład, że ona by się chciała normalnie ze mną spotkać i że ona mogłaby przyjechać, a teraz mówisz, że ona by nie weszła za furtkę.
No nie, no nie, no nigdzie nie jeździ. Nigdzie sama nie pojedzie. Nigdzie.